Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, witam. Zapraszam Was na aspekty Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na poniedziałek 19 września 2022 roku. Moi drodzy, dzisiejszemu dniu patronuje świnia według chińskiego kalendarza. To jest ostatni, słuchajcie, znak, 12 znak zodiaku chińskiego. Dzisiejszemu dniu również patronuje trzeci urzędnik. Jego nazwa brzmi pomnażać i słuchajcie, naprawdę jest to świetny dzień na pomnażanie wielu rzeczy. Tym bardziej, że świnka to właśnie symbol bogactwa i pomnażania. Kojarzymy wszyscy świnki skarbonki? No właśnie, kojarzymy. To się wzięło, moi drodzy, z chińskiej tradycji. Kochani moi, pomnażać to urzędnik, który mówi, abyśmy po prostu czynili takie rzeczy w naszym życiu, które będą nam przynosiły dobre skutki, dobre efekty. Moi drodzy, miesiąc wrzesień, przypomnę, we władaniu ziemnego koguta, a rok 2022 we władaniu wodnego tygrysa. No i słuchajcie, pomnażać, pomnażać, no to co tutaj ten urzędnik nam dzisiaj zaleca? Przede wszystkim zaleca, abyśmy otwierali biznesy, podpisywali kontrakty, brali udział w jakichś konferencjach, otwierali konferencje, zaręczali się, jakieś przygotowywali przyjęcia, w ogóle otwierali, słuchajcie, wydawali przyjęcia. Jest to świetny dzień również na odbieranie długów. Czyli zobaczcie, pomnażają się tutaj różne rzeczy, dodatkowo świnka, czyli tutaj wszystko gra. Będą tutaj, słuchajcie, pieniążki się mnożyły. Jest to też świetny dzień na założenie jakiejś lokaty, moi drodzy, jakąś inwestycję. Takie właśnie tutaj dzisiaj zaleca nam czynności Feng Shui. Dzisiaj, moi drodzy, nie zaleca się pochówku zmarłych, rozpoczynania kuracji medycznych oraz robót w ogrodzie. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, królika, kozy i oczywiście patronki dzisiejszego dnia świni, neutralny dla szczura, smoka, konia i psa, a zły dla bawołu, węża, małpy i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy. Życzę wszystkiego dobrego i zapraszam jutro.